Chodźcie zobaczyć, nasze morze wróciło!
nas. Bez liku przygód co i raz, lecz każdą z nich zamykał też szczęśliwy happy end.
Kotku, kotku, koteczku!
Chociaż komety cień przybliżał się.
Gdzie miłość pokonuje zło, gdzie przyjaźń znaleźć można wciąż, gdzie kult natury jeszcze trwa. Przygoda dobre cele zna.
Widzisz, że koty nie lubią wody.
Bo miłość, gdzie muminków kraj, wciąż pierwsze skrzypce jeszcze gra. Chodź, daj mi rękę, pójdźmy tam, gdzie morze głaszcze plaży piach.
Muminku, oto twoja perła. Pamiętasz, jak powiedziałam, że kiedyś spotkasz kogoś, komu będziesz chciał ją ofiarować?
Tak. Panno Migotko, jest twoja.
Jaka piękna perła!
Kiedyś znalazłem ją w morzu, a mamusia przechowała ją właśnie dla ciebie.
Och, dziękuję, Muminku.
Błękitne niebo patrzy w dół, zatapia barwy w lustrze wód. Pogodny letni wieje wiatr, kołysząc morzem traw. Nie pada żaden cień na nowy dzień.
Gdzie miłość pokonuje zło, gdzie przyjaźń znaleźć można wciąż, gdzie kult natury jeszcze trwa. Przygoda dobre cele zna. Bo miłość, gdzie muminków kraj, wciąż pierwsze skrzypce jeszcze gra. Chodź, daj mi rękę, pójdźmy tam, gdzie morze głaszcze plaży piach.